Maczek może kosztować nawet siedem tysięcy złotych z dwoma terabajtami pamięci. Tak zwane zamienniki z AliExpressu już dostępne w zakupie od tysiąca złotych za dwa terabajty. Myślę, że najlepiej pójść w dwa terabajty. Jest tych sprzedawców dużo. Pamiętajmy, by sprawdzić, czy sprzedawca jest legitny, bo to jak na Allegro czy na innych portalach jest zawsze jakaś czarny, jakiś czarny łabędź się znajdzie. Jest to nowość. Można za pięćset dwanaście zapłacić siedemset czterdzieści, ale ja bym raczej się tu pięćset nie brał, ani terabajta, bo to nie ma sensu, gdzie dwa terabajty możesz mieć za niewiele więcej, a dwa terabajty to dwa terabajty. SanDiska, ewentualnie Toshiba, która jest droższa, z tego względu, że sam chip jest droższy, stąd ta cena, albo sprzedawcy chcą opchnąć ci dużo SanDiska, jedno z dwóch. No, informacja jest taka, że odczytu jest aż cztery tysiące. No to całkiem nieźle, więcej niż chyba w oryginale, z tego co pamiętam. Jak to się montuje? Czy jest to trudne? Sprawdźmy. Subskrybujesz i lajkujesz. O, to ja już subskrybowałem. No dobrze. Nie, jeszcze raz. Myślę, że nie. Pierwsze co robimy, to subskrybujesz, lajkujesz, klikamy start i zobaczmy, jak to się wszystko łatwo realizuje. Ja bym osobiście, bo tutaj tego nie robi, kupił sobie jeszcze przystawkę, żeby troszeczkę to podnieść to wieczko. On tutaj to podważa, ale przystawka byłaby, żeby troszeczkę je unieść. I łatwiej byłoby podciągnąć. Uwaga, tutaj jest przewód zasilający do przycisku power. Nie trzeba tego odpinać. Znaczy można, żeby było łatwiej, ale nie trzeba. On tutaj to robi, żeby było lepiej dla kamery oczywiście. No i odkręcamy śrubeczki bardzo szybko, ja to przyspieszę nawet. Zdejmujemy wieczko. Tutaj jest kolejny przewód, także uważamy, żeby się nie urwał. Nie musimy go odpinać. On tutaj odpiął. Odpięcie jest bardzo łatwe, ale nie musimy. Możemy dać tylko na bok. O, tutaj tą taśmę. A przy usuwaniu taśmy możemy ją uszkodzić. I odkręcić ten dysk, który wygląda jak dysk N V M E do komputera. Pewnie taki jest. I wkręcić nowy. No i w zasadzie tyle. No, pyk i pyk. I drugi nowy. Zak- zakręcamy to, skręcamy wszystko. On tu jeszcze lutuje, bo on to robi wszystko od podstaw. No i potrzebujemy mieć drugiego Maca, żeby wgrać oprogramowanie, które jest dostępne w linkach. Tutaj oni tych linków napuszczali, każdy youtuber tam ma, ja ci takich linków nie będę dawał, ale przechodzisz w taki tryb serwisowy i wrzucasz z drugiego Maca oprogramowanie. No i w zasadzie tyle. To jest banalnie moim zdaniem proste, a oszczędzamy kupę kasy. Jest to również jakiś ruch dla przedsiębiorców polskich i nie tylko. Sprzedawać takie gotowe maczki już z upgrade'em dwa terabajty, gdzie jest tutaj jakiś ruch cenowy, można zrobić lepszą cenę, no bo nie jest to cztery tysiące złotych za oryginał, lecz tysiąc złotych. To tyle dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa.
Pamiętajcie, że link w opisie. Korzystając z mojego linku wspomagasz kanał. Czy ja to zrobię? No musiałbym kupić nowego Maca, bo wersję Pro oddałem z tego względu, że hardware był genialny. Sam Mac super ekstra, ale software, ten, ten O S, ten, to nie mogłem się do niego przyzwyczaić. No to jest, kurczę, jednak Windows to potęga też. Moim zdaniem większa, bo jednak myślę, że Bill wie, jak zrobić porządny system operacyjny. No i to chyba tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Wkrótce dla wersji Pro. Moim zdaniem warto, ale napisz w komentarzu. Pozdrawiam.